Cześć, ja jestem Creepy Oskar. Dzisiaj wam przedstawię moją kolekcję pluszaków z F N A F jeden. Oczywiście jeden pluszek z F N A F dwa. Ja oczywiście idę po moje misie, poczekajcie. Jeden już tutaj jest. Ja wam nie powiem, <laughs> kto to jest. Ale go dostałem przed chwilą. Dzisiaj. Okej. Oczywiście, jak tam pierwszy Freddy, to pokażę wam pierwszego Freddy'ego. To jest oto mój Freddy. Nie wiem, ile kosztował, mało trochę. To jest oczywiście mój Freddy. O kurde, widzowie, mieliście fuksa, że nie spadliście. Kurde, tutaj mi się przewróciliście. O, okej. To jest mój Freddy. O taki misio. Freddy. Ja go sobie odkładam i teraz pokazuję wam mojego Boniego, którego przed chwilą dostałem. Aha. To jest ten Bonnie. To nie jest podróbka. Zamówiłem. To jest chyba największy pluszak z tych takich, o, z tymi nóżkami i z tymi rączkami. Ja mam tego największego pluszaka, bo ja w ogóle, bo ten Bonnie jest największy z tych moich pluszaków, no nawet od marionetki z Freddy'ego. To jest mój Bonnie, słodki, nie? Taki fajniutki. Ja z nim będę spał. Dobra, możemy sobie go teraz spokojnie odłożyć i pokazać wam Chikę. To jest Chica, tylko miała kontuzję tutaj z okiem, marionetka też ma kontuzję z okiem, bo Bubu rozgryzł kawałek tutaj oka, mój piesek. Ale to wam pokażę zaraz dopiero. O, tutaj Chica nie ma oka, ale to jest no, zwyczajna Chica. Patrzcie. Tutaj let's eat pisze, tylko za bardzo nie widzicie. Tutaj widzicie, e, bo tutaj ten, tutaj jest to takie małe śliniaczek. A i, i nie w tą stronę wam pokazuję. Ale dobra, tutaj pisze let's, let's eat. Okej. Teraz jestem gotowy, żeby wam pokazać marionetkę, a po marionetce wam pokażę jednego jeszcze pluszaka. O, o, ale tutaj marionetka miała kontuzję, ale wygląda jak normalna. To jest moja marionetka. Ta marionetka kosztowała ko...
Yy, pięćdziesięciu ileś złotych, a Bonnie pięćdziesiąt dziewięć złotych, a, a, a z dowózką kosztowało osiemdziesiąt. I teraz wam pokażę Foxy'ego. To jest mój Foxy. Ładny, fajny. No i ja, no i to na tyle, to są moje wszystkie pluszaki z Freddy'ego. A to, to jest jako ochroniarz, to jest Sonic. O, on. To jest mój ochroniarz, który we Freddy. Ja czasem taki odcinek będę nagrywał. Go sobie mogę położyć. No i to na tyle w tym odcinku, więc cześć.